Dzień dobry. Dzisiaj chciałam Was zachęcić do zrobienia octu jabłkowego. Robiłam już ocet winny, ocet śliwkowy z węgierek, ale dzisiaj polecam ocet jabłkowy. To jest bardzo proste, czyli myjemy jabłka, kroimy na małe części. Ja tutaj, ja pokroiłam na cztery, ale nie zalecam. Zalecam pokroić bardziej. Z tego względu, że kiedy na cztery, to nie dosyć, że jeśli jest ich dużo, to źle się miesza, to jeszcze one się dłużej rozkładają, więc, więc ja polecam pokroić je trochę bardziej. Oczywiście jabłka wybieramy zdrowe, te, te, te złe, te złe odkładamy, wyrzucamy gdzieś do kompostow-, kompostownika. I tak, jak już pokroimy, te, tak na szybko powiem, a te, ci, którzy będą chcieli słuchać, no to zostaną, a ci, którzy nie będą chcieli słuchać, to sobie po prostu wyłączą. Czyli kroimy jabłka, na litr wody cztery łyżki cukru, zalewamy i, w, i, i odstawiamy, przykrywamy to ściereczką, odstawiamy to w ciemne miejsce, w ciemne, ciepłe miejsce i, te, i czekamy, mieszamy, mieszamy, codziennie mieszamy, kilka razy dziennie mieszamy, żeby owoce były przykryte tym płynem. One i tak będą nam szły do góry, więc, więc nic z tym nie zrobimy. Możemy jakby próbować przykryć czymś i obciążyć owoce. Ja nie robię tego i nic się nie dzieje z owocami. Po prostu kilka razy w ciągu dnia mieszam. No i odstawiamy to na dwa tygodnie. Tak naprawdę to odstawiamy to do chwili, dopóki owoce nie opadną nam na dół. Opadają owoce na dół, wtedy, wtedy, wtedy zlewamy ocet z nadosadu, znów wlewamy do słoika sam już, sam już ten płyn i znów odstawiamy na kilka tygodni, aż nam się zrobi. Będziemy wiedzieli, jak się zrobi, to będziemy wiedzieli z tego względu, że będzie nam się, utworzy nam się, wtedy już nie mieszamy, utworzy nam się taka matka octowa, czyli właśnie to, co obecnie pokazuję. Tą matkę octową mam z tamtego roku, a ja ją wrzucam do mojego octu z tego względu, że wtedy ocet zrobi się mi szybciej. Wy, jeśli nie macie, nie macie się co martwić. Taka matka octowa zrobi Wam się i będziecie mogli ją wykorzystać. Wtedy ją wrzucacie do słoika, zalewacie octem lub wodą Wkładacie do lodówki i możecie ją wykorzystać. Ona się świetnie przechowuje i możecie ją, w-, tutaj pokazuję Wam ocet śliwkowy i ocet z czerwonych winogron. Możecie przechowywać tą matkę octową przez cały rok i później dodawać do octów, które zrobicie sobie w następnym roku. Ja tutaj mieszam ocet winny i też jeszcze owoce są na samej górze, one wypływają na górę, więc ja nie, jeszcze nie mieszam je cały czas. I, i, a tutaj bonus dla Was. Generalnie to już skończyliśmy robić ocet jabłkowy. Teraz bonus, jak robię ocet śliwkowy, czyli robimy tak samo. Na litr wody cztery łyżki cukru, zalewamy, mieszamy codziennie, kilka razy dziennie. Przykrywamy oczywiście jakąś ściereczką i owijamy gumką, zakładamy gumkę. I pamiętajcie, niestety, ale będziecie musieli pomieszkać troszeczkę z meszkami. Tych meszek będzie dużo. Ja na tą ściereczkę kładę, to znaczy na taki słoik z octem, i na który jest przykryty ściereczką, kładę goździki na przykład, ale to nie pomaga. To nie, na chwilę pomaga, jak te goździki mają taki bardzo eteryczny zapach, bardzo intensywny, no to rzeczywiście te meszki jakby gdzieś tam uciekają, ale, ale one wracają. Ocet jabłkowy jest dla nich tak, tak bardzo intensywnie pachnący, że one po prostu wracają. Pamiętajcie, że kiedy już zlewacie owoce, że tych owoców już nie będzie, że zlewacie ocet i już jest sam płyn w słoju, to przykrywacie go, nie zakręcacie, czyli przykrywacie go nadal ściereczką i nie, już wtedy nie mieszacie, tylko obserwujecie. Stworzy Wam się taki kożuch. Rozpoznacie go na pewno, bo czasami ktoś myśli, że może to tworzy się jakaś pleśń. Gdyby tworzyła się pleśń, na sto procent rozpoznacie to, że to jest pleśń, a nie matka octowa. Matka octowa jest, to jest taka, jak wyciągniecie ją, to jest taka, taka po prostu, taka guma jakby, takie, no coś takiego dziwnego, coś takiego, taka galareta, o tak, taka galareta. Fajnie, że jesteście. Jeśli jesteście jeszcze ze mną, to się cieszę bardzo.
Ocet winny, dodałam jeszcze do niego, już go zrobiłam z dwa tygodnie temu i tutaj się pieni, ale mm, owoce nadal nie opadły i uważam, że już, już powinno się ta, tak stać. Więc ja tutaj wzięłam szklankę wody, dodałam jeszcze trzy łyżeczki cukru, bo przestało mi się już pienić, przestał mi się pienić. Tutaj suszone śliwki pokazuję. Śliwki suszyłam na słońcu. Nikt w to nie wierzył, że się śliwki ususzą, ale się ususzyły. Pięknie się ususzyły. Już będę wkładała je zaraz do słoików. Aha, i dodałam tutaj do tego octu winnego, dodałam ten roztwór, roztwór z cukru, żeby winogrona bardziej się rozłożyły, bo ocet już mogłabym zlewać, ocet, to znaczy ten, ten płyn, płyn, bo tu jeszcze nie jest ocet, mogłabym zlać z owoców, roz, czyli rozdzielić, ale jeszcze tego nie zrobiłam, ponieważ owoce jeszcze się nie przerobiły. Nie przerobiły, a już jakby ten, ta taka fermentacja, fermentacja winna, bo to najpierw jest fermentacja winna, już jakby się zakończyła, więc musiałam dodać trochę cukru. Jabłkowy ocet już powinnam zlać i za chwilę to zrobię. Nie jabłkowy, tylko śliwkowy, przepraszam. No a jabłkowy, no to jeszcze daleka droga, ze względu na to, że te jabłka pokroiłam tak bardzo, bardzo, bardzo grubo. Także tutaj i nie dosyć, że mam utrudnione mieszanie, no to, no to muszę jeszcze dłużej czekać, czyli żyć z meszkami. Ocet jabłkowy, śliwkowy i ocet winny. Takie owoce miałam, takie octy zrobiłam. Dziękuję bardzo za wysłuchanie i zapraszam na inne moje filmy. Dziękuję bardzo.